Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. W magicznym kalendarzu zbliża się najważniejsze święto w roku, czyli przesilenie zimowe. Święto światła, zwycięstwo światła, Jule. Wszyscy myślą, że ten dzień, to święto skondensowane jest do jakiegoś punktu w czasie. Tymczasem poganie wierzyli, że to całe 12 dni, które od 21 grudnia aż do 1 stycznia wyprowadzają świat z mroku. Ze względu na to, że oczywiście zawsze ten czas jest pozbawiony takich radości letnich, zawsze ten czas jest nieco bardziej smutny, poważny, zawsze ten czas jest w pewien sposób skłaniający do refleksji, to by uniknąć zbiorowych depresji, by uniknąć wręcz zapadania się cywilizacji, naturalnym było, że stworzone zostaną jakiegoś rodzaju święta, ceremonie i niezależnie od tego, z jakich pobudek tego dokonano, niezależnie od tego, jak nazywano odradzające się słońce, tak odkąd człowiek istnieje na Ziemi, ten dzień jest świętowany. To dzień, w którym zwycięża odwieczna natura słońca. To dzień, w którym wiemy o tym, że niezależnie od tego, przez jakie mroki przechodzimy, przechodzimy przez nie tylko po to, by ten świt nowego czasu, nowego słońca był jeszcze bardziej piękny. Tym razem Święto Światła ma zupełnie inny wymiar. Jest oczywiście nastawione na cud, jest oczywiście wibracją, częstotliwością, która zawsze zestraja czyniącego z najwyższym potencjałem. Ale jest to święto, które przeprowadza cały świat przez ten punkt zwycięstwa światła. Jest to święto, które tym razem w erze Wodnika po raz pierwszy ustanawia tego rodzaju symboliczne przejście. To bardzo ważne, bo każdy człowiek, niezależnie czy zna się na rytualistyce, czy nie, czy wydarza się poprzez magię, czy wręcz tego unika, każdy człowiek przejdzie z mroku siebie w światło siebie. Ostatnie tygodnie dla wielu czyniących mogły być trudne. Listopadowe energie to energie odchodzenia, śmierci, zakańczania. To energie, które mają w sobie dość mało entuzjazmu, natomiast bardzo wiele mocy. Wszystko, co dzieje się teraz na niebie, Wręcz namawia nas, zmusza wręcz do entuzjazmu, bo mówi, że nam się uda to, co zakładamy. Wszystko w świecie, we wszechświecie potwierdza, powtarza, że pracuje ku nam i na naszą korzyść, jeżeli my też takie kierunki dla życia zachowujemy. Dlatego też ważne, by podczas tego święta światła wnieść intencje o nieco bardziej rozszerzonym zakresie. Oprócz tego, że każdy, kto w kręgu magicznym postawi swoje życie w rytuał i poprosi o pomoc boską i anielską, otrzyma swój cud prywatny, otrzyma zasilenie wody życia w każdą dziedzinę życia, tak to, co reprezentujesz, sprawy, które są dla Ciebie ważne, rzeczy, z którymi się mierzysz i nad którymi zaprowadzasz teraz zwycięstwo, bo jest to możliwe chociażby poprzez rytuał, to wszystko miej w swojej pamięci, miej na uwadze, wnieś jako intencję też. Wszystkie te rzeczy, które w Twoim życiu stanowią ważny kontekst. Wszystko to, co wstawione jako zdjęcia w album całej dotychczasowości, za 5 lat sprawi, że się uśmiechniesz i pomyślisz, to było takie trzeciogęstościowe. Pamiętajmy, że Święto Światła to bardzo ważny most pomiędzy nie tylko momentami, to nie jest punkt A, punkt B, a pewnymi zakresami czasu. Oto wychodzimy z roku 2023, wkraczamy w rok kolejny. Z siódemki, która w numerologii oznacza łód szczęścia, która mówi w terminologii anielskiej o komunikacji, jest liczbą Gabriela, wchodzimy w ósemkę. Dla numerologów ten nowy rok zaczął się już we wrześniu oczywiście. W magii też bierzemy to pod uwagę, natomiast bierzemy pod uwagę też wygęszczanie się całej rzeczywistości fizycznej z jednego potencjału w drugi, ewoluowanie w ten potencjał. I tak jak siódemka to była energia, w której wiele zależy od spontaniczności, właściwie wszystko. Energia, w której można się spodziewać niespodziewanego, można się spodziewać niespodzianek, można się spodziewać zaskoczeń. Tak ósemka, w którą wchodzimy, jest w 100% logiczna życiem. Jest to potencjał, który mówi nam o zapłacie za nasze czyny. Dla niektórych wydawałoby się wręcz karmiczny, choć nie kręcimy się już jako ludzkie DNA w kołach karmy od 2020 roku i jest to zakończone definitywnie, to jednak powrót energii dla niektórych będzie smakował po prostu konsekwencją. Dla innych natomiast, dla większości, to będzie świetne podsumowanie.
Dobre wyjście, dobry punkt startowy do tego, żeby ruszyć bardzo odważnie w przyszłość. Ta przyszłość, którą ustanawiamy w momencie Święta Światła, to przyszłość na cały sezon tego słońca, czyli do kolejnego Święta Światła. I to przesilenie ma bardzo ważną energię, dlatego że daje nam coś, o co nawet nie wiemy, jak poprosić. Daje nam brakujący składnik do tego, co tworzymy. Niezależnie od tego, czy ten brakujący składnik to jest lepsze samopoczucie, czy to jest bardziej stabilne zdrowie organizmu, czy to jest jakiegoś rodzaju na przykład sukces zawodowy, to jeżeli wiemy, jaką formę siebie tworzymy, jeżeli zdajemy sobie sprawę, jakim sobą siebie chcemy być, to otrzymamy od Wszechświata wszelką pomoc dokładnie w tym momencie. Święto Światła i tak zwane Boże Narodzenie, Wigilia, jak i Saturnalia, oczywiście wszystkie te święta pokrywają się czasowo. Przypadek? Nie sądzę. Chodzi o to, że ten czas ma potencjał magiczny o niesamowitej wartości. Mówi o tym, że zwycięża dobro, niezależnie od wszystkich miar, wag i właściwie założeń. Chodzi o to, że wraz z odradzającym się słońcem przypominamy sobie o pewnej sekwencyjności, pewnej cykliczności życia. Przypominamy sobie o tym, że niezależnie od tego, przez jakie mroki przechodzimy, z całą pewnością ten świt nastąpi. Jeżeli jesteśmy w życiu, możemy się tego po prostu spodziewać. To światło emitowane przez słońce, jak zapewne zauważyliście, zmienia się ostatnio i naukowcy, <clears throat> no jedni są zachwyceni, drudzy zaniepokojeni, ale wszyscy zgadzają się co do jednego. Na Ziemię przenika o wiele więcej promieni słonecznych i powiedzmy wpływów aktywności Słońca, niż działo się to dotychczasowo. Ma to wpływ na to, jak się czujemy, ma to wpływ na całą cywilizację, ma to wpływ na nasz proces decyzyjny, ma to wpływ na to, czy danego dnia jesteśmy zorganizowani, czy też zupełnie rozpłynięci. No więc nastąpi pewne przegrupowanie energii. Podczas dnia, który nazywamy Świętem Światła, my świętujemy ten dzień 21 grudnia, tak żebyście mieli wybór, w którym dniu sobie w ten rytuał wejdziecie, połączycie się z nim. To jest rytuał, który w połowie jest skupiony na tobie, w połowie na świecie, ale przez swój pryzmat.
Przez to, co Ty uważasz w tym świecie za ważne dla siebie, za swoje, za takie, na którym Ci naprawdę zależy. Oto masz przed sobą szansę, by przez Twoje słowa wydarzyło się życie dla całej ludzkości. I mówisz, właściwie znając magię, mam tę szansę codziennie. Jasne, ale szansę powodzenia swojego słowa w tak magicznym czasie świata masz teraz. Po prostu. Jest bardzo ważne, by do Święta Światła podejść z pewną szczególną energią, w której święta mogą pomóc. Jeżeli jesteście w stanie poczuć taką atmosferę odświętności, szacunku, tworzenia piękna, atmosferę takiego zadowolenia, honoru, to to jest właśnie ten pułap, z którego wchodzimy w Święto Światła. Dla wielu osób będzie pomocne, jeżeli założycie do tej ceremonii swoje szaty ceremonialne. Czy to są na przykład jakieś elementy biżuterii, które Wam mówią, że teraz oto jesteście w rytuale, czy to jest po prostu jakaś rzecz, którą uznajecie za najpiękniejszą posiadaną na dany moment. Wy to podkreślcie, jest to ważne symbolicznie w energii i w materii, że uważacie to za piękne, że ta chwila jest piękna, że ta ceremonia jest podkreśleniem również i Waszej godności czyniącego. Dla wszystkich uczniów i mistrzów w Akademii Magii, oczywiście pod choinką będzie niespodzianka, rytuał wejścia w najwyższe piękno siebie i takie cudo znajdziecie pod choinką, nie tylko to. Także jeżeli nie wiecie jeszcze, co podarować komuś, kto zainteresowany jest rozwojem duchowym, to może być miesięczny dostęp do Akademii Magii. Pamiętajcie, ja nie limituję tego technicznie, zresztą nawet chyba nie ma takiej możliwości, nie szukałam jej, więc niezależnie w jakim momencie dołączycie, przez 30 dni macie dostęp do wszystkiego, co kiedykolwiek w tej szkole po prostu się działo, czyli od momentu założenia aż do chwili bieżącej, to, za co płacicie, to 30 dni abonamentu. I tędy będzie można też dołączyć do rytuału Święto Światła. Czy będzie on na Akademii? Nie wiem, zobaczymy. Natomiast z całą pewnością, jeżeli uważacie, że powinniście go zrobić, że jest to dla Was osobiście coś turbo ważnego, że teraz wchodzicie właśnie w ten swój rytm najwyższej twórczości, że wiecie, że to już nie są ćwiczenia, to już jest ten czas ostateczny. Jeżeli nie możecie znaleźć swojej drogi, by wejść w ten rytuał, to napiszcie po prostu do nas.
I najlepiej skomunikujcie się na fanpage'u Akademia Magii. Znajdziemy drogę. Jest to ważne, bo ten rytuał możecie zrobić w każdym momencie życia, gdy chcecie, żeby wygrało światło. Możecie go zrobić na życie, możecie go zrobić w intencji osoby, możecie go zrobić w intencji sprawy. Ten rytuał jest mostem, który wyprowadza z ciemności w światło. I w takim właśnie świcie światła spotkamy się w tej ceremonii. Będzie ona złożona z kilku elementów. Będzie rytuał archanielski, zapewne będzie też przygotowanie, które Wam zestawi z takimi informacjami astrologicznymi, co się dzieje, i będziecie mieli też w piśmie przekazane na przykład najlepsze zaklęcia, czy też najlepsze kierunki magii na dany czas. Pamiętajcie, że to, co robimy, jest widoczne globalnie. Możecie później wejść w internet, w niezależne źródło albo i nawet w te zależne, zobaczyć, co się dzieje i poczujecie, na które z tych wydarzeń macie autentyczne przełożenie, niezależnie od tego, że nie stoicie na mównicy w żadnym sejmie, ani też na scenie, niektórzy z Was, i że generalnie rzecz biorąc, tworząc coś w swoim domu, w zaciszu domowym, w kompletnej ciszy, jesteście w stanie mieć taki impact. Właśnie ze względu na to, że ta energia ma określoną jakość i że wsparta jest magią. Kiedy zależy Wam na czymś, by nastąpił jakiś cud, chodzi Wam to po głowie, może to nie jest związane z Wami, z Waszą rodziną, ale zobaczyliście, że ktoś tego potrzebuje, nawet jeżeli nie pamiętacie imion, nazwisk, konkretów, możecie podejść do tego rytuału bardzo prostą regułą, która wielu uratowała życie. Mianowicie, jeżeli wysłane są w Waszym kierunku prośby do Boga, to zanosicie je sobą prosto w boskość. Chodzi o to, że często człowiek limituje się w swoich rozwiązaniach, nawet jeżeli jest genialnym medium, nawet jeżeli jest świetnym magiem czy wiedźmą, bo wydaje się jemu bądź jej, że jeżeli nie mają na coś pomysłu, to nie wiedzą, jak to zrobić, trzeba poszukać kogoś mądrzejszego. Tymczasem to Ty jesteś rozwiązaniem dla każdej sytuacji, w której jesteś. Pamiętaj o tym. Jeżeli wyrazisz swoim słowem otwartość na to, by każda prośba i każda modlitwa Wysłana w boskość, która przyniesie dobro, z którą Ty masz połączenie, żeby ona została spełniona, to po prostu będzie. Podczas tych energii będziemy zatwierdzać rzeczy, zatwierdzać, wpisywać w życie, ustanawiać. Miejcie coś do pisania, miejcie białą świecę, miejcie czystą szklankę z wodą. Wodę złapcie w tę szklankę albo z bieżącego deszczu bądź śniegu, a jeżeli nie ma, to kranowa, woda bieżąca, najbliżej rytuału, jak tylko dacie radę. I od razu przestrzegam, w pewnym momencie trzeba będzie się tej wody napić, więc jeżeli macie tutaj jakieś obostrzenia, bądź po prostu nie możecie pić wody z kranu, to przygotujcie sobie taką, którą możecie pić, a wodę z kranu i tak przygotujcie sobie na ołtarzu jako wodę świata, wodę bieżącą, wodę po prostu tego momentu. Święto Światła to czas szczególny dla każdego maga, bo pokazuje w działaniu faktyczną moc. Dlatego zapraszam wszystkich, którzy chcą doznać oświecenia na swój temat, którzy mogą sobie pozwolić na spędzenie tych kilku godzin w najwyższej substancji wiary i oczywiście, którzy czują, że chcą zmienić świat i wiedzą jak. To będzie bardzo mocna ceremonia. Nie będzie ona skondensowana na odczucia w ciele, dlatego jeżeli potrzebujecie cukru albo drętwieją Wam nogi, zabezpieczcie się, bo nie będziecie czuli czasu. Natomiast zostaniecie wzięci w taką podróż po tych punktach świata, gdzie dotarliście, a się nawet nie spodziewacie, i to na pewno będzie ten piękny element. Więcej Wam nie powiem, bo nie wiem, natomiast wiem, że już się cieszę, że mogę dla Was tę ceremonię poprowadzić i jak co roku spotkajmy się właśnie w tym szczególnym, magicznym momencie. Jeszcze jedno. Święto Światła to pierwsza ceremonia, jaką kiedykolwiek przeprowadziłam w Akademii Ducha i pierwsza ceremonia, <clears throat> w której to wpuściłam ludzi do swojego domu, żeby razem z tymi ludźmi, z nieznajomymi kompletnie, z nieznajomymi z internetu, odpalić świecę. Ludzie się trochę spóźnili, ceremonia była na 9:00, wszyscy przyszli 9:05, 10, więc poznaliśmy swoje intencje, zanim poznaliśmy swoje imiona. Przeprowadziliśmy całą ceremonię u mnie w kuchni, każdy trzymał swoją świecę. Tych ludzi było bardzo wielu, ze 40 osób, które po prostu interesowały się magią. Nie widziałam ich nigdy wcześniej. Większość widzę do dzisiaj z tego dnia. Natomiast to był start czegoś bardzo ważnego i cały czas biegnąc za tym startem, Po prostu kontynuujemy to dzieło. Chcę, żebyście wiedzieli, że dzięki temu jest więcej magii w świecie, mogą się dziać rzeczy, które wcześniej zupełnie były poza wydarzaniem, nie było ich w dostępności i częściowo to również dzięki Tobie. Dzięki Wam. Pamiętajcie o tym, bądźcie w pełnej wdzięczności, ubierzcie się pięknie i widzimy się po aktywnej stronie granicy działania. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Wspaniałego, doskonałego, cudownego święta światła.